Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam o moich stylówkach z Czarnogóry, z naszych wakacji w Czarnogórze z maja, z majowego wyjazdu. Pomyślałam, że czas to podsumować, pomyślałam, że czas się temu przyjrzeć, opowiedzieć Wam, co się sprawdziło, co się mniej sprawdziło, w czym się czułam dobrze, jaki był zamysł mojego pakowania, bo takie pokazywanie pakowania zwiniętych w rolkę ubrań, no nie wiem, czy ma do końca sens, ale jak już widzicie te outfity na mnie, jak już widzicie je w trakcie użytkowania, no to już to inaczej jakoś wygląda. Jeżeli jeszcze nie widziałyście vlogów z wyjazdu na moim kanale vlogowym, no to serdecznie Was zapraszam. Całą playlistę możecie zobaczyć tutaj. Zostawię Wam linka tutaj, zostawię Wam linka w opisie pod filmem, więc wpadajcie, zobaczcie, jak to się wszystko też prezentowało, jeżeli Was interesują te ubrania, jeżeli Was nie interesują ubrania, to zobaczcie, jak się wakacjowaliśmy w maju. No a dzisiaj zapraszam na film właśnie z takim podsumowaniem outfitowym, ubraniowym, stylizacyjnym. Opowiem Wam no, więcej na ten temat. Jeżeli znajdę jakieś linki do tych rzeczy, o których będę mówiła, no to oczywiście wszystko zostawię Wam w opisie na dole. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, dzięki, że tutaj jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że cały czas tutaj jesteście obecne i ja będę do Was przybywała z filmikami regularnie, żeby było co oglądać, żeby było ciekawie. To Wam mogę obiecać. A my? Może nie lecimy do Dubaju, ale lecimy do Czarnogóry. Cofamy się w czasie i lecimy. To będziemy lecieć po kolei, po kolei od pierwszych tych outfitów, które miałam ubrane w trasie. No jak możecie rozpoznać, niezawodna koszulka z Moda Size Plus Iwanek w paski. Ona zawsze mi towarzyszy na każdych wyjazdach. Do tego mam do kompletu właśnie leginsy 3/4 również z Moda Size Plus Iwanek. Zestaw nieśmiertelny, w którym się bardzo dobrze czuję. Koszulka jest rozciągliwa, lekko dłuższa. Do tego dobieram właśnie zawsze leginsy 3/4, no bo nigdy nie wiadomo, jaka będzie to pogoda. Wyjeżdżamy zawsze o 3:00 w nocy, więc trochę jest zimno, a wiem, że za chwilę się będzie robiło ciepło, więc no nigdy nie wiadomo, więc te leginsy 3/4 są idealną opcją. Nie są to ani kolarki, nie są za krótkie, nie są za długie, jest w punkt. Do tego mam zawsze buty zabudowane i tutaj zdecydowałam się na New Balance w ostatniej chwili, słuchajcie, myślałam, że ich nie będę pakowała, ale stwierdziłam, że no, w maju może być troszeczkę chłodniej, to po pierwsze, a po drugie będziemy zwiedzać, będziemy chodzić, więc zapakowałam je, w sensie ubrałam na swoje nogi. I do tego mam fioletowy sweter cardigan, taki oversize'owy z Ulli Popken, bardzo go lubię.
Jest właśnie z kieszeniami, jest taki przepastny, jest dłuższy, więc tak, żeby się w nim otulić, a nie jest bardzo gruby. To też było na plus, żeby mi w nim nie było za gorąco, tak po prostu się lekko otulić ramiona w trakcie jazdy, czy po prostu przykryć się, jak tam gdzieś ktoś przysypia, sweter jak najbardziej na tak, więc to był pierwszy dzień, nasz pierwszy dzień w trasie, ja byłam właśnie tak ubrana. Tradycji może stać się zadość, ponieważ no, lubię mieć te outfity paseczkowe do samochodu. No i na drugi dzień mieliśmy zwiedzanie Mostaru i zdecydowałam się już na krótsze te leginsy, na kolarki właśnie bawełniane z Bonprixa. Do tego założyłam długą tunikę, koszulę tunikową z Uli Popken w paseczki, bawełnianą. Ona miała tam mieszankę bawełna z wiskozą, bardzo fajny materiał. Od razu wywinęłam sobie rękawy, bo ona jest z długim rękawem. Wywinięte rękawy absolutnie się nie odwieją, wszystko trzyma się na swoim miejscu. Ona jest zwiewna, ona jest przewiewna, oddychająca, więc dodatkowo materiał jest bardzo milutki. Wiecie, że przypadła mi do gustu na samym początku i mówiłam, że widzę ją w outficie wyjazdowym, więc jest ta koszula właśnie z kolarkami. Do tego oczywiście buty wygodne, New Balance, które były w trasie, no bo to bagaż podręczny, wiadomo, minimalizowanie bagażu. O okularach pomijmy, wszystkie okulary pochodzą oczywiście albo z Shein, albo z AliExpress. Okulary w tym filmie pominę. I wspomnę raz jedyny teraz na początku o słomianej torebce, która była moim wyborem numer 1 na tym wyjeździe. Wzięłam sobie ogólnie dwie torebki. Jedną torebkę właśnie tą słomianą, a drugą torebkę czerwoną, tą moją po prostu wakacyjną. Ale stwierdziłam, że dobra, to zaczniemy od tej słomianej. Ona nie jest słomiana, ona jest taka tekturowa, już jest troszeczkę wytyrana. Trochę się bałam, że mi się albo urwie pasek, albo coś się z nią stanie, więc żebym miała jakąś drugą na zmianę. No słuchajcie, sprawdziła się genialnie. Długi sznurek, można było ją przewiesić przez ciało. Ona jest taka miękka, więc dużo rzeczy się do niej zmieściło. Jest też taka duża, ale nie za duża. Więc tak jak mówię, wszystko się do niej zmieściło, ale nie była za duża, nie była taką wielką aktówą, którą trzeba było za sobą ciągnąć. Więc torebka sprawdziła się bardzo dobrze i po prostu nadawała tym wszystkim stylizacjom takiego właśnie słomianego, takiego właśnie wakacyjnego looku. Więc tą torebkę oczywiście zabieram ze sobą po raz kolejny na następny wyjazd. O ile ona mi się już nie rozwali, bo naprawdę jest już wysłużona i gdzieś tam trochę mi przymokła.
Jak przyjechaliśmy do Czarnogóry, to ona troszeczkę przymokła od deszczu, no jednak jest to karton, jednak jest to po prostu papier, tego tak nie widać. Ona sprawia wrażenie właśnie takiej słomianej, ale ona jest właśnie taka kartonowa, papierowa. No, sprawdza się świetnie i ona pochodzi z Shein, moje drogie, więc jeżeli szukacie podobnych torebek, no to polecam Wam serdecznie Shein. Kolejny outfit to był outfit taki na rozpoznanie terenu, rozpoznanie naszej miejscowości. Mieszkaliśmy w Sutomore, wiadomo, pierwszy dzień po przyjeździe. No i tutaj postawiłam na wygodę, shorty jeansowe z Shein, do tego bawełniany t-shirt czerwony z Bonprixa, klapeczki japoneczki z Bonprixa. Może nie był to najlepszy wybór z tymi klapeczkami japoneczkami, bo jeżeli oglądałyście vlogi, to widziałyście, że właziliśmy po prostu do tunelu, który był mokry. Mokra stopa w Japonce niekoniecznie dobrze wypada, ale po prostu tak połazić gdzieś w okolicy, no to postawiłam na wygodę. I tutaj też wspomnę o tym, że jeansowe shorty z Sheina też bardzo dobrze się sprawdziły i też Wam serdecznie polecam. Te shorty są z cieńszego jeansu, dobrze leżą, są dobrze wykonane, no naprawdę nie mam się do czego przyczepić, więc to był outfit taki, no codzienny, można powiedzieć. Kolejny outfit to była eksploracja Budwy. Po raz pierwszy byliśmy w Budwie w tym roku. Tak jak wspominałam, tyle razy jeździmy do Czarnogóry, a po prostu jakąś Budwę zawsze omijaliśmy. No i zdecydowałam się na sukienkę w kwiaty, na zieloną sukienkę w kwiaty z Uli Popken. Ona jest świetna, kocham ją, uwielbiam i troszeczkę ją zostawiłam na bok, bo wiedziałam, że <laughs> zabieram ją ze sobą na wakacje. Jest z kołnierzykiem, jest odcinana w dobrym miejscu, posiada kieszenie, jest taka lekko rozciągliwa, powiedziałabym. Bardzo komfortowa, bardzo zwiewna, no i wygląda przecudownie na zdjęciach. Do tego oczywiście słomiana torebka i trampki. Trampki to jest kolejna rzecz, która mi się świetnie sprawdziła w maju w Czarnogórze. Jako że dużo zwiedzaliśmy, dużo łaziliśmy, no to potrzebowałam takich butów bardzo wygodnych, żeby to nie były klapki, ale żeby po prostu były wygodne, ale nie były jakieś takie bardzo ciężkie, no i pasowały do sukienek, bo ja lubiłam sukienki ubierać. No i trampki sprawdzały mi się świetnie. Nie pytajcie się mnie, skąd mam te trampki niebieskie, które będziecie mogli widzieć na zdjęciach. No pewnie z jakiegoś taniego sklepu, albo z CCC, albo z jakiegoś Dizzy, albo gdzieś tam zamawiałam. Natrafiłam na trampki, które są dobre na szeroką stopę i sobie je zostawiłam. No i one są na mnie dobre, jest mi bardzo w nich wygodnie, nic mnie nie obciera, absolutnie, absolutnie są spoko, więc jak gdzieś tam coś zamawiacie, jak natrafiacie się na trampki, które są dobre, to się nawet nie zastanawiajcie, tylko je zostawcie, bo one będą wam służyły i służyły długo i będą do wszystkiego pasowały, więc taki zestaw. My tam po prostu zwiedzaliśmy Stare Miasto, pływaliśmy łódką, no po prostu wszystko się działo cały dzień na nogach, cały dzień łaziliśmy po tym miasteczku, więc Trampeczki jak najbardziej na tak, sukienka jak najbardziej na tak, zresztą zobaczycie, jak się pięknie prezentuje, no po prostu cudownie, cudownie się prezentowała i to był outfit mój do zwiedzania Budwy. Kolejny zestaw, kolejna sukienka, którą ze sobą zabrałam, to jest sukienka niebieska, taka turkusowa paisley z Celbes. I ubrałam ją na kolację, pojechaliśmy na kolację do Ulcini, do tego ubrałam klapeczki japoneczki, wiedziałam, że dużo nie będziemy chodzić, już wiedziałam, że w tych klapeczkach japoneczkach z Bonprixa za dużo chodzić nie można, no więc je tylko tak ubrałam do samochodu, wyjść gdzieś tam posiedzieć na zewnątrz, jedliśmy pyszną kolację. No i ta sukienka, która jest bardzo zwiewna, bardzo oddychająca, ale tutaj trzeba powiedzieć, ma dłuższy rękaw, więc na takie wielkie gorąca, na takie gorąca poważne, bym jej nie polecała. Ona też jest bardzo mocno zbita, ten materiał jest taki bardzo mocno zbity, nie powiedziałabym, że gruby, ale jest taki gęsty, no i przez to po prostu może być w niej po prostu bardziej ciepło. Ja ją ubrałam na wieczór, ja ją ubrałam na taki późny wieczór już nawet można powiedzieć, bo wracaliśmy, już było ciemno całkiem, ale lubię ją za ten vibe wakacyjny, lubię ją za te kolory, które nawiązują gdzieś tam do wody, teraz na nią patrzę tutaj, te wzory paisley, jestem wielką fanką, więc sukienka z Celbes jak najbardziej na tak cały czas wakacyjny klimat. Kolejna sukienka, którą zdecydowałam się ubrać i tak troszeczkę zaryzykowałam, ubrałam muślinową zieloną sukienkę z Ulli Popken, mierzyłam ją gdzieś tutaj, zostawię Wam linka, zobaczcie sobie. Muślin, stwierdziłam, będzie oddychająco, będzie zwiewnie, ona jest oversize, bardzo oversize, nawet powiedziałam, że jest na mnie troszeczkę za duża, ale nie ubierałam do niej żadnego paska, nic, nic, nic. Do tego oczywiście moje nieśmiertelne trampeczki i słomiana torebka i ona prezentowała się cudownie na Jeziorze Szkoderskim. Właśnie dlatego mówię, że ryzykowne było to, że ją wybrałam, bo wybrałam ją na łódkę. No stwierdziłam, że no tutaj na łódkę coś mi podwieje, coś ubieranie sukienki na łódkę jest właśnie takie dosyć ryzykowne, ale ona jest długa, ona jest duża, ona jest właśnie taka oversize, więc super się prezentowała i na tej łódce, i świetnie się czułam zwiedzając, świetnie się czułam oglądając te punkty widokowe, luźno, spokojnie, nic się absolutnie żadnego obciśnięcia, no rozumiecie, o co chodzi, po prostu żadnego obciśnięcia, ona sobie fruwała, ona oddychała, wspaniała jest to sukienka, przepiękny kolor. Wspominałyście o tym, że jest neonowa, ona nie jest neonowa.
Ona ma taki zgaszony, ten neon, jeżeli już mówimy, że to jest taki mocna limonka, on jest taki przydymiony, on jest taki rozmleczany. Ja mówię, że na takie kolory, że są takie jogurtowe po prostu. Jest mocny kolor, gdzieś tam rozmącony jogurtem i to jest taki kolor właśnie jogurtowy, lekko rozbielony. O, może tak, lekko rozbielona jest ta sukienka, więc świetnie wypadała na zdjęciach i mam też masę, masę zdjęć z Budwy, gdzie moja mama właśnie ubrała sobie neonową koszulkę i po prostu na każdym zdjęciu ta koszulka świeci, na każdym zdjęciu ta koszulka robi taką łunę na wszystkich nas po prostu, bo światło się od niej odbija i po prostu na zdjęciach wygląda to jak wielka plama, więc tak jak wspominałam właśnie do zwiedzania, jak chcecie fajne zdjęcie, neony nie są najlepszym wyjściem, a ta sukienka naprawdę sprawdziła się świetnie. Kolejny zestaw i kolejna sukienka. No słuchajcie, idziemy jak burza <laughs> z tymi sukienkami. To niebieska sukienka taka dzianinowa, rozciągliwa z Bonprixa. Zamówiłyśmy sobie z moją mamą rok temu chyba, rok temu albo 2 lata temu. Właśnie tą sukienkę ja w swoim rozmiarze, ona w swoim rozmiarze, nam się bardzo, bardzo spodobała. Piękny kolor, niespotykany, taki niebieściutki, turkusowy, w drobniutkie kwiatuszki. To był dzień, kiedy było dosyć chłodno, umówiliśmy się na kawę ze znajomymi, pojechaliśmy do knajpki, no i ja stwierdziłam, że ubiorę tą sukienkę, ale lał deszcz, było troszeczkę chłodnawo, więc na wierzch ubrałam mój fioletowy sweterek. No zobaczcie, idealnie ta kolorystyka się ze sobą zgrała, mam wrażenie. Do tego oczywiście trampki niebieskie, wszystko w kolorystyce, no i ten niebieski z fioletem naprawdę wyglądał fajnie moim zdaniem, więc wybór tego fioletowego sweterka nie był taki do końca przypadkowy. I taki outfitik, było mi ciepło, było mi też zwiewnie, było wygodnie, ona jest rozciągliwa i naprawdę fajnie wyglądała, więc taki zestaw na niepogodę. Kolejny zestaw na niepogodę, w sensie niepogodę zachmurzone było, ale ciepło i tak parno, jak najbardziej no tak, więc jeansowe shorty, jeansowe bermudy, do tego t-shirt w kropki z Uli Popken, shorty oczywiście z Shein, a tamta sukienka, bo nie wiem, czy wspomniałam, tamta sukienka niebieska z Bonprixa. No, więc shorty i t-shirt, do tego buty. Poszliśmy eksplorować Sutomorę, łaziliśmy po promenadzie, chodziliśmy po różnych takich zakątkach, po różnych uliczkach, odkrywaliśmy to miejsce, także to był fajny outfit, bardzo wygodny, kolorowy. Ja też byłam taka rozburtana, miałam te włosy takie rozpieprzone na wszystkie strony. Bez makijażu, bez niczego, po prostu tak łaziliśmy sobie po mieście, patrzeć, co się dzieje, co tam otwierają nowego, co tam fajnego dają jeść, w których restauracjach też Powstał taki odcinek właśnie z cenami, a jakie są ceny w Sutomore też, jeżeli nie widziałyście, to zapraszam Wam, w ogóle cała playlista właśnie z tych vlogów, więc zapraszam również na ten odcinek. Nie mogę nie wspomnieć oczywiście o strojach kąpielowych i moim ulubionym strojem kąpielowym na wyjeździe był strój w owoce, czyli czarna góra, pomarańczowy dół. Oczywiście, że sukienka kąpielowa. To była sukienka kąpielowa w owoce, właśnie w kiwi, w banany, po prostu w arbuzy. Ona cudownie wyglądała, tak bardzo świeżo, tak bardzo promiennie, odbijała się wręcz od tego basenu. I ja też bardzo dobrze się w niej czułam, uważam, że bardzo dobrze trzyma biust, uważam, że fajnie majtki są wykrojone pod spodem, sukienka nie jest za krótka, nie jest za długa, więc jest to mój zdecydowany ulubieniec. No i ten strój pochodzi z Ulla Popken i z Ulla Popken pochodzi też narzutka, którą miałam, która też mi się fajnie sprawdziła. Narzutka dłuższa, nawet sięga mi lekko za kolano, taki wiecie, no w kroju kwadratowym z pięknymi ozdobnikami pod szyją. Nałożona na strój, na sukienkę kąpielową sprawiała po prostu, jakbyście miały sukienkę na wierzchu, normalną, ubraną, można było wyjść do sklepu, do piekarni gdzieś normalnie, bez jakiejś tam żenady, więc bardzo fajna ta narzutka. Właśnie o to chodziło, że jest dłuższa, bo te wszystkie narzutki, które tam kiedyś miałam, to one były krótsze, one nawet były krótsze niż te sukienki kąpielowe, więc tak jak się zastanawiałam, po co je w ogóle ubierać. Ale taką dłuższą narzutę za kolano, no ona wyglądała, tak jak mówię wam, jak sukienka, a pod spodem miałyście strój. Przy czym tego stroju za bardzo widać nie było, mimo że ta narzutka jest przeźroczysta, ale masa, masa tych wszystkich wzorów, kolorów, no sprawiała, że gdzieś tam ten kamuflaż został zachowany. I ostatni dzień wyjazdowy, to co postanowiłam założyć, to postanowiłam założyć sukienkę różowo-czerwoną z Celbes. Dlaczego to zrobiłam? Ona też za bardzo nie nadaje się do zdjęć, bo naprawdę ma mocno nasycone kolory, dlatego trzeba umieć z nią pracować. I już ją kiedyś miałam ubraną, miałam ją właśnie na zwiedzaniu Perastu w Czarnogórze, ale stwierdziłam, że biorę ją jeszcze raz, bo ona ma świetny potencjał i ja sobie z nią dam radę. I ubrałam ją na powrót, do tego ubrałam oczywiście buty, trampeczki, ubrałam trampeczki? Chyba nie, chyba ubrałam klapeczki z tego co pamiętam, żeby mi było chłodniej, bo w ten dzień było naprawdę, naprawdę gorąco, ale ja nie lubię mieć otwartych stóp w trakcie jazdy. Mój mąż kocha klimatyzację i nawiewy na nogi, więc ja zawsze w samochodzie mam przemarznięte nogi, wręcz siwe. <laughs> Wręcz po prostu siwe, zamarznięte i zaraz do mnie przyplątuje się jakiś katar, więc zdecydowałam się na ubieranie zazwyczaj pełnych butów, które albo jakichś skarpetek, albo klapek w skarpetkach, sobie tam popatrzę, po prostu jestem w trasie, w samochodzie, Najważniejsza jest wygoda, więc skarpetki, skietki i klapki też jak najbardziej na tak. No i chodziło mi o to, żeby ta sukienka wybiła się na tle przepięknego koloru wody jeziora Piwsko. No po prostu możecie zobaczyć, to był wspaniały pomysł, to był cudowny pomysł, cudownie to wszystko obmyśliłam. Naprawdę wybijała się. Bez żadnych, nie potrzeba żadnych filtrów, nie potrzeba żadnego przerabiania. Tak było, 100% ta sukienka i ten kolor wody w jeziorze Piwsko, więc to jest coś niesamowitego. Tak, jezioro Piwsko, gdyż rzeka nazywa się Piwa, <laughs> więc jezioro się nazywa Piwsko. W Czarnogórze już zaraz przy granicy, więc ta sukienka była właśnie ubrana do tych foteczek przy jeziorze. A na drugi dzień już na lajcie ubrałam sobie tunikę kwiatową, tak właśnie taką miętą, wiskozową z Cellbes i do tego kolarki z Bonprixa i już było fajnie luźniutko. Czy ja coś jeszcze na wierzch ubierałam? Czy ja ubierałam ten sweter? Nie, już było po prostu, już było ciepło, chyba ten sweter dopiero ubierałam pod domem, ale bardzo dobrze się czuję w tej bluzeczce. Ona jest taka pozytywna, po prostu bardzo dużo, bardzo dużo kolorów, ja bardzo ją lubię, więc taki outfit na pożegnanie, na dojazd do domu sobie przybrałam. Ale ze mnie gapa, zapomniałam o jeszcze jednej stylówce, a jest to oczywiście stylówka z Jeepów, gdzie miałam ubrane czerwone shorty i do tego dobraną kolorystycznie koszulkę w paski, czerwono-pomarańczowo-żółto-białą z serduszkiem. Moje niezawodne New Balance, po prostu hit tego wyjazdu, oczywiście najbardziej wygodne, i słomiana torebka, również hit tego wyjazdu. Wszystko ładnie się ze sobą grało, mieliśmy wycieczkę, jeepy, zależało mi na tym, żeby było wygodnie, więc są właśnie shorty w bardzo mocnym kolorze, pięknie odbijały się właśnie na tle zieleni, lasu, także bardzo jestem zadowolona z tego outfitu. One troszeczkę się rozciągnęły podczas mierzenia, mierzyłam je tutaj niedawno, zobaczcie sobie poprzedni filmik właśnie Ulla Popken i one były takie dosyć przyciasnawe w pasie, ale one się rozciągnęły, one się troszeczkę rozchodziły, więc bardzo przyjemnie, bardzo fajnie w tym outficie się czułam, więc zabieram go również na następny wyjazd, więc zapomniałam o tym outficie, a jest równie ważny co pozostałe.
I to już wszystko, wszystkie moje outfity, które wam zebrałam dzień po dniu, dzień po dniu z wyjazdu naszego majowego, majowo-czerwcowego. Dajcie mi znać, który wam się najbardziej spodobał. Linki do wszystkiego, jeżeli znajdę, zostawię oczywiście w opisie na dole. No to, co jest po prostu hitem tego wyjazdu, no to zdecydowanie, tak jak mówiłam, słomiana torebka, zdecydowanie trampki.
W maju oczywiście, nie mówię Wam, że to jest hit w ogóle wyjazdowy, ale wtedy, kiedy było właśnie tak chłodniej, ja czułam się fantastycznie w tych rzeczach. Hitem na pewno również były wszelkiego rodzaju okulary. Ja na wakacjach, ja w ogóle latem jestem bardzo okularowa, nie wychodzę z domu bez okularów absolutnie przeciwsłonecznych. No i sukienka chyba tutaj wygrywa muślinowa, zielona muślinowa sukienka wygrała po prostu całość, całe zestawienie, gdzieś tam zaraz za nią jest ta w kwiatki, nie wiem, ja tak uważam, dajcie mi znać, co wy sądzicie, co wam się najbardziej spodobało. No i to był właśnie, musicie wziąć pod uwagę, że to był wyjazd właśnie majowo, już końcówka maja, początek czerwca. Już niedługo będziecie mogli zobaczyć vlogi z naszego wyjazdu czerwcowo-lipcowego, tak to roboczo nazywamy majowo-czerwcowy wyjazd. No i tutaj pewnie się inne rzeczy będą sprawdzały, będzie o wiele inna, o wiele bardziej inna temperatura, wyższa na pewno, będzie gorąco. Nastawiam się na gorąc, na upały, więc już tutaj chyba trampeczki nie wjadą, tylko i wyłącznie klapki na wszystkie <laughs> możliwości. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i subskrypcje. Dzięki, że jesteście. Przypominam właśnie o tych vlogach, żebyście sobie zobaczyły te majowe vlogaski. Zapraszam również na Instagrama, wpadajcie tam. Jeżeli ja coś dodaję na bieżąco z wyjazdów, no to zapewne pojawi się to na Instagramie, na bieżąco na Instagramie, z opóźnieniem na kanale vlogowym, później już te vlogi wyjazdowe. No, więc dziękuję Wam bardzo za wszystko, że tutaj jesteście. Ja pełna energii, pełna euforii. Żegnam się z Wami. Cześć, pa!